Słuchajcie, gruba sprawa się dzieje, można powiedzieć, w ogóle wokół Hanysa z Kambodży. To jest człowiek, który współpracował najpierw z Piotrem Tymochowiczem w Q-logos, a potem stał się jego jednym z najbardziej zagorzałych krytyków. Tak można ująć, ukazując według siebie pewne rzeczy i rozmawiając z innymi osobami, które twierdzą, że Q-logos to takie miejsce, gdzie pieniądze tylko wpływają. Żeby je już wyciągnąć jako swój własny zysk, no to nie bardzo, prawda? No i facet trafił do aresztu. Tak w uproszczeniu oczywiście można to ująć. I wiecie, czytając sekcję komentarzy chociażby tylko, można chwycić się za głowę tam pod tym moim ostatnim vlogu pod tytułem Co się dzieje z Hanysem, nie wiem, ale oczywiście, jak już wiecie z poprzedniego vloga, Piotr Tymochowicz ogłosił swój triumf i triumf Q-logos, twierdząc jednocześnie, że on jest teraz jedną z najbardziej prześwietlonych postaci w Kambodży, znaczy się w sensie osób. Wiecie, być może jest to prawda, być może jako osoba jest prześwietlona, osoba jest prześwietlona, tak dobrze powiedziałem, Piotr Tymochowicz. Natomiast chodzi o to, że ja bym bardzo chętnie zobaczył, jak to wygląda, jeżeli chodzi o samo Q-logos. Jestem na przykład ciekaw, znaczy ja mogę sobie być ciekaw, wiem, że się nie dowiem od Piotra Tymochowicza, ale czy Q-logos jest zarejestrowany w Kambodży, czy jest zarejestrowane w Polsce, a może jest i tu, i tu, gdzie prowadzą działalność i tak dalej, bo rozumiem, że z tego już są zyski. Tego się pewnie nie dowiemy, a to pewnie było przedmiotem tego prześwietlenia, czy to wszystko działa legalnie i na jakich zasadach, czy jest to firma, czy jest to stowarzyszenie, czy jest to fundacja, czy może jest to niezarejestrowana działalność gospodarcza. Tego nie wiem i pewnie się nie dowiem, ale bardzo by mnie interesowało, żeby się dowiedzieć. Za sprawą całej tej mini afery Piotr Tymochowicz ma szansę stać się ponownie bohaterem mediów. Jeżeli jest tak jak mówi, to dlatego, że zniszczył szajkę hejterów, ludzi, którzy go, wiecie, niszczyli i tak dalej. Jest jedna możliwość. I wtedy może wystąpi w śniadaniówce T V N-u albo innej śniadaniówce, ewentualnie w programie Uwaga, przestrzegając i pokazując swoją mądrą minę i mówiąc, jak to jest straszny hejt w internecie na niego i w ogóle jak to hejt jest straszny.
I słusznie, hejt jako zjawisko jest ogólnie straszny, albo będzie tym bohaterem jako, powiedzmy to tak tajemniczo, szwarc charakter. I wtedy będzie to już dla niego mniej ciekawa rola zapewne, chociaż on też mówi, że jako osoba, która wzbudza kontrowersje, lubi być postrzegany, ale wtedy pewnie wystąpi już nie w śniadaniówce, a tylko w programie Uwaga, ewentualnie w programie Superwizjer, takiego na przykład T V N u albo, nie wiem, Polsatu. Ja może będę tak tajemniczo mówił, bo też wszystkiego nie jestem pewny i wszystkiego nie wiem, ale to jest jakaś historia w ogóle bardzo ciekawa dla mediów. W ogóle też dlatego, że sama Kambodża, ja sobie szłem dzisiaj na stronę M S Z-u i to jest raczej kraj, którego M S Z, to znaczy Ministerstwo Spraw Zagranicznych, nie rekomenduje do podróży. Raczej jest tam napisane, żeby zachować ostrożność i inne ciekawe rzeczy, a także żeby na przykład nie afiszować się ze swoimi politycznymi sympatiami, jak gdzieś jesteśmy tam, gdzie są rządowe jakieś budynki, nie fotografować i tak dalej, i tak dalej. To są jednak, powiedzmy tak tajemniczo, inne standardy niż w całej Europie, do których jesteśmy przyzwyczajeni. Zapewne też inne, jeżeli chodzi o procedowanie pewnych spraw. Jakie ma dowody pan Tymochowicz, co przedstawił na, powiedzmy tak, powiedzmy pana Hanysa, to wiecie, jest jeszcze inna sprawa. Tutaj rzeczywiście, gdyby się potwierdziło, to byłoby to w ogóle gruba jakaś historia z kosmosu. Natomiast jeśli się nie potwierdzi, to na, na teraz mogłoby też się tak wydawać, że obywatel polski pozostaje za granicami naszego kraju, można powiedzieć dla nas Europejczyków w dość egzotycznym kraju, pozbawiony wolności. To też jest gruba historia. Poza tym też nie wiem tego, ale sprawdzę sobie zaraz coś. Czy Polska ma ekstradycję z Kambodży? Ciekawa sprawa. Sprawdziłem sobie. Jeżeli mnie wzrok nie myli, to Kambodża akurat takie papiery ma podpisane z Polską, także myślę, że najlepsze, co mogłoby spotkać teraz Hanysa właśnie z Kambodży, tak szerzej dla was znanego w internecie, a to jest po prostu Grzegorz, to pewnie to, żeby go odesłali do Polski, bo nawet myślę, że tutaj z większą starannością przyjrzano by się różnym sprawom oraz jego tłumaczeniom, chociażby dlatego, że pewnie łatwiej by mu się było też z pewnych rzeczy tłumaczyć, tak przynajmniej domniemam, że tak by było.
Więc myślę, że jest to sprawa do zainteresowania się dla mediów, przynajmniej, nie przynajmniej, a właściwie internetowych, gdyż sprawa toczyła się w internecie. Nie wiem, dla Kanału Zero, dla Gońca, może nawet dla braci Sekielskich, tak żeby znowu gdzieś, nie, wiecie, pan Tymochowicz zajął się tym, co potrafi, czyli żeby zaistniał w mediach, chociaż on twierdzi, że on nigdy doradcą P R-owym, politycznym nie był. Być może nawet byłaby to sprawa ciekawa dla pana Jana Pińskiego i Tomasza Szwejgierta, chociaż na kanale Jan Piński to porusza się głównie polityczne sprawy. Ale tutaj jeszcze taka jedna uwaga. Przepraszam, ale może jestem człowiekiem małej wiary. Po prostu nie wierzę. Nie wierzę, że pan Piotr Tymochowicz pozbawił się tak świetnej reklamy, jaką były występy u pana Jana Pińskiego. Tylko dlatego, że PiS już nie jest u władzy, a jemu akurat teraz znudziło się krytykowanie PiSu, kiedy działacze PiSu i ludzie związani z PiSem są e, rozliczani. Po prostu nie wierzę. Nie wierzę, że pan Piotr Tymochowicz pozbawił się tak świetnej reklamy, jaką były występy u pana Jana Pińskiego. Tylko dlatego, że PiS już nie jest u władzy, a jemu akurat teraz znudziło się krytykowanie PiSu, kiedy działacze PiSu i ludzie związani z PiSem są e, rozliczani, przynajmniej niektórzy. To akurat teraz mu się znudziło, ale kiedy był u pana Jana Pińskiego, to mówił, że on bardzo liczy na to, żeby PiS rozliczyć. I akurat teraz w tym momencie to jego to już nie interesuje, znudziło mu się, bo on ma lepsze zajęcia. Tu mi czołg jedzie. Tak, na pewno, na pewno tak właśnie było. Po prostu nie wierzę. Nie wierzę, że pan Piotr Tymochowicz pozbawił się tak świetnej reklamy, jaką były występy u pana Jana Pińskiego. Tylko dlatego, że PiS już nie jest u władzy, a jemu akurat teraz znudziło się krytykowanie PiSu, kiedy działacze PiSu i ludzie związani z PiSem są rozliczani, przynajmniej niektórzy. To akurat teraz mu się znudziło, ale kiedy był u pana Jana Pińskiego, to mówił, że on bardzo liczy na to, żeby PiS rozliczyć. I akurat teraz w tym momencie to jego to już nie interesuje, znudziło mu się, bo on ma lepsze zajęcia. Tu mi czołg jedzie.